Obecna konferencja jest takim elementem cyklu spotkań politycznych, którym pierwszym takim spotkaniem była przed miesiącem konferencja w Mediolanie. Było to wydarzenie bardziej wiecowe, bym powiedział, niż debata polityczno-naukowa. Widać było w Mediolanie, że duch Europy odradza się w narodach poszczególnych państw, a nie w Unii Europejskiej. Tam już wszelka żywotność została zatracona. I teraz spotykamy się już na gruncie bardziej merytorycznym, czyli zaczynamy powoli rozważać y, projekty ekonomiczne i sposób ułożenia ładu politycznego i ekonomicznego, czy obok Unii Europejskiej, czy też po Unii Europejskiej, która to Unia już żadnych realnych problemów Europy nie rozwiązuje, a nawet bym powiedział szkodzi, bo paraliżuje możliwość rozwiązania. Bez Unii Europejskiej z wieloma problemami państwa narodowe z łatwością by sobie poradziły, a łudzą się tym, że może Unia załatwi. Unia jest tylko ciężarem i kłopotem. Jak najszybciej należy tę Unię opuścić. <laughs> Ja mam nadzieję, że najszybciej zrobi to Wielka Brytania. Jest najpoważniejsza, najłatwiej sobie da radę bez Unii Europejskiej. Będziemy mieli z kogo brać przykład. Spokojnie pójdziemy swoją drogą i będziemy naprawiać własną ojczyznę. Dziękujemy i do następnych spotkań.